Halo, z tej strony Szymon, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, dzisiaj myślę, że zrobimy wygraną w tej gierce. Mam taką nadzieję, bo um, um, wczoraj, znaczy wczoraj, <laughs> przed chwilą jak skończyłem odcinek drugi, to e, udało się zrobić tam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt stage na raz, a w pierwszym odcinku tylko sześćdziesiąt, także e, poprawa była. Była poprawa w następnym odcinku. Ja cię kręcę, teraz to w ogóle szybko widzowie idzie. Patrzcie to! Jak już siedem stage zrobiłem. <laughs> Od początku. osiem, patrzcie to. W minu... No powiedzmy prawie w minutę. Powiedzmy będzie półtora minutki. Jeszcze dziesięć stage. Minuta dwanaście udało się zrobić nam kolejne dziesięć stage, czyli sześćdziesiąt stage zostało do ukończenia tej gierki, bo już w połowie dawno byliśmy tej giery. Ale pod ostatnim filmem. E, kurde, zanurkowałem. Zanurkujemy. Okej, okej, jesteśmy. Jest, let's go. Let's go. Okej, o, teraz trochę wolniej idziemy. Ja już piętnaście stage przeszliśmy od ostatniego. Aha. Od razu zobaczę, żeby nie było. Dobra. Ten. Kurde. Wolniej, wolno mi idzie coś. Szest... Dopiero, dopiero szesnaście stage przeszli, przeszłem od początku tego filmu. Bo ostatni filmik to był w ogóle taki... Nie był w sumie... Był najkrótszy, a siedemdziesiąt stage aż udało się zrobić to. Jest! Lecimy. Kolejny portal. pięćdziesiąt stage zostało do... pięćdziesiąt stage zostało do ukończenia gierki. To jest super. Dobry jestem w obby, bo w obby gram już prawie od dwóch lat. Nie ma co się dziwić. Chyba... Mm.
Widzowie, lecimy, let's go. Mm. Który to już stage? O nie, teraz będzie ciężko, tak, na tym jest ciężko. O. Stage. Nienawidzę, nie, ja kiedyś na początku, jak grałem w tę grę, nienawidziłem tamtego stage'a, tego z tym konterem, co się zamyka i otwiera, bo cały czas wpadałem do tej głupiej jakby lawy. Mhm, mhm, dobrze, okej. Hops, hops, hops. O, szybko. Teraz to zrobiłem tak na czuja. Cyk, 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 cyk. What? Jaki koks. Koks gram. Labirynt, kurde. Kolejny labirynt, kolejny labirynt. Teraz nie wiem, gdzie mam iść. Ja cię. Tutaj na pewno się nie idzie. Ja cię kręcę. Chyba dobrze idę. Mm, to jest kolejny stage. Ech. Ale ten stage był długi, kurde, dużo czasu mi to zajęło. trzydzieści trzy stage przeszliśmy. Eee, od początku odcinka. Teraz to nadrobimy. Te, teraz to nadrobimy. Nie bójcie się, widzowie. Na ławkach. Czego co ja pamiętam, to tych chyba tych ławek nie było. Czym się myli? Nie wiem. Ale czekaj, trochę sobie kamerkę muszę przybliżyć, bo nie. Kurde. Tą głupią małą rączkę zahaczyłem. Co? Tylko przejdę tylko to obby, babciu.
Okej. Ja, jeszcze dwadzieścia osiem stage zostało do ukończenia gierki. Chyba jeszcze jeden portal został. Tak. Jeszcze jeden portal został, z tego co pamiętam. Kurde, no nie. O, jest, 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 jest. I to już będzie ostatni. Ostatni portal. Lecimy. Let's go. Ostatni. Ja tu na tej mapie dzisiejszy odcinek się skończy. Bo to jest ostatnia mapka. Ostatni portal prowadzi do końca tej gierki. Wow! Jej, jej. Ra- rakietą polecimy. Polecimy. Będzie super. Rakietą polecimy.
Kuchni. Do kuchni, Leon.
Tam jest koniec. Tam jest koniec. Jeszcze tylko dwadzieścia jeden stage do zrobienia tej gry.
Się babcia
<laughs> dwadzieścia jeden stage, ale dzisiaj wolno dzisiaj coś poszło. dwadzieścia stage tylko. dwadzieścia, tylko, tylko dwadzieścia stage już zostało. No co on ma peta jakiegoś? Spec Simulator tutaj przyniósł tego peta. Okej, okej. Okay.
Dobra,
Okay. Let's go. szesnaście.
Leo, bawi się tam czy co? Bawi się czy co?
Jeszcze tylko czternaście stage. No, trzynaście. Zostało, o, dwanaście. Ale szybko teraz peta. O ja, ale to zrobiłem. Ile? dziesięć stage zostało. Mm, Okej. Mm, mhm, mhm. Ile? sześć stage.
No chciałeś jeść.
Już, już, już babciu. Tu, jeszcze tu, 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 tu. Yy, okej. Jeszcze tylko pięć stage mi zostało. Trzy stage. Ja, trzy stage mi zostały. Nie widziałem tych kloców. Dwa stage mi zostały. Jeden stage. I uwaga, jest! Przeszliśmy. To, A tu co to? A
Zamiast idziemy do szkoły. Dobrze. Leona, żeby na łóżko nie spadło.
ja już to, <laughs> widzowie, przeszłem. To było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. I trzymajcie się, na razie.